Lubisz spać na twardszym podłożu, a może ważysz trochę więcej i szukasz materaca, który zapewni mocne i stabilne podparcie? Modern to nowoczesny, wysokoelastyczny materac piankowy, który odpowie na Twoje potrzeby. Po jednej stronie umieszczono twardą piankę wysokoelastyczną HR, gwarantującą komfort osobom lżejszym, preferującym twardsze podłoża. Po drugiej umieszczono wytrzymałą, komfortową dla osób o podwyższonej masie ciała bardzo twardą piankę hybrydową. Otwory wentylacyjne w środkowej piance zapewniają prawidłowy przepływ powietrza, gwarantując zdrowe środowisko snu i wydłużoną trwałość materaca. 7 zróżnicowanych stref twardości zapewnia idealne dopasowanie i bardzo dobre wsparcie całego ciała, tych lekkich i tych cięższych. Jeśli twój partner preferuje inną twardość podłoża niż ty, połącz dwa węższe materace w jeden duży. Po bokach znajdziesz praktyczne uchwyty i z łatwością obrócisz materac na drugą stronę. Materac wyposażony jest w delikatny w dotyku puszysty pokrowiec Cashmere, który posiada właściwości antyalergiczne i wchłania do 40% wilgoci z otoczenia. Jego zadaniem jest także izolacja przed zimnem. Można go z łatwością zdjąć i wyprać w pralce. Oferujemy szeroką gamę rozmiarów. Zapewniamy 15 lat gwarancji. Zajrzyj na stronę hilding.pl. Hilding. Wyspani mogą więcej.